Kolejny gołąbek na aukcję. Niebieski samczyk. D V zero trzy zero osiem trzy, dwudziesty trzeci rok, siedem dziewięć sześć. Też późniaczek. Pierzy cały czas się. Ostatnie lotko ma do wyrzucenia. Tak wygląda pochodzenie jego z ojca strony. Oryginalny gołąbek od Antona Rutenberga, czyli wnuk Blixema, syn siedem osiem jeden. W parowaniu siedem osiem jeden był w parowaniu na córkę Rudego. Z matki strony jest również ta sama linia gołębi. Matka to wnuczka siedem osiem jeden, też z parowania na Rudego był siedem osiem jeden i jeszcze dołożony z Blixem na córkę Jamesa Bonda. Także połączenie gołębi Blixem. Te gołębie u nas, jak i u wielu hodowców, się kapitalnie spisują. I tego późniaczka jeszcze mu je wystawimy. Także do końca aukcji jeszcze się fajnie podpierzy. Także polecam samczyka. No, mega linia gołębi na jedynkę. Także zapraszam do aukcji.